Chwyciła ją, ale suknia bardzo jej się podobała.
Zaczynamy!
Przypięłam welon z mamą.
Nie, nie ma w tym nic wielkiego.
Wychodzę za mąż. Tego siedziała?
Oczywiście
Mamy zaproszenie?
nudno.
Sprzedaż na górze oznacza pracę dla działu przeróbek, który ma nowy menadżer Amy.
Tutu. Ulubieniec.
Jestem menadżerem do spraw kontaktów z klientem.
Ulubieńcem jest...
Pamiętam, jak chodziłam od pokoju do pokoju, żeby sprawdzić, czy wszystko jak należy.
<laughs> Są bąbelki!
Teraz zajmuję się zamówieniem.
Z bąbelkami można się świetnie ogrzać.
Czułam, że nie łatwo będzie wychodzić nikomu.
Można z nich wszystko zrobić.
Jane jest jedynym łącznikiem między klientami i działem kadrowym.
No ja bym z nich bardzo dużo zrobiła.
Dziś musi stawić czoła pierwszej niezadowolonej pannie młodej i zbyt krótkiej sukni.
Nawet bym z nich kieckę zrobiła. Więc bąbelki są cool.
Nie lubię, kiedy pojawiają się przy macosznej sukni.
Ale poszło. Nie no.
Jestem Jermaine Anton. Przyjechałam ostatnią przymierzenie sukni.
Drugim ulubieńcem są ksylofony.
Wychodzę za mąż za Amadiusza, to będzie się wypuści.
Po prostu ja je kocham. Ja je kocham.
Jermaine zerknęła na mnie z oczem. Powiedziała, że jej sukienka jest za krótka. Jestem zbyt krótka, kiedy siadam widać sporą nogę.
No, ten ksylofon może go słabo widać, ale on jest miętowo-biały.
To jest niedzielny Moim zadaniem jest sprawić, żeby każda z 50 panien młodych czuła się, jakby była jedyna.
On jest miętowo-biały i ja mam bardzo dużo ksylofonów, ale nie przyniosę ich.
Nie przeszkadza mi, że widać buty, ale nie chcę widzieć nóg.
Trzecim ulubieńcem jest czekolada.
Widzisz? Ja nie widzę, widzisz.
To jest czekolada Wedel.
To niemożliwe, kiedy siądziesz. Zazwyczaj państwo mówią się, że na krzesłach z tyłu nie przede mną.
Dla mnie świetna jakość. Oczywiście mleczna.
Kiedy siadasz, zwykle automatycznie zwraca się piersi między nogi.
Wszystkie rodzaje czekolad. Kocham czekoladę.
W Egipcie inaczej. Siedzi się na kanapie, a z przodu nie ma nic.
Jeżeli chodzi już o coś, to czwartym, wyjątkowo, czwartym ulubieńcem tygodnia będzie taki biały materiał.
Dla mnie jest zbyt długa. Nie, naprawdę. Sukienka było tak jak trzeba. Może ci się podoba, ale jest za długa. Widzicie? Widzicie, jak to?
Jeżeli tak, to ja w nim będę przez cały program.
Ta przestrzeń nabrzydza. Przewróci się na
Jeżeli on jest ulubieńcem, ja w nim jestem przez cały program. No dobra. No, świetnie wyglądam.
Jermaine przyszedł myślą tylko o tej sukni.
Dobra.
Audrey zamierza poznać klientkę piżamę.
Jeżeli będą jakieś pytania, to będą sobie pytania.
Od razu wiedziałam, że to jest suknia.
Zbieram je na moim Facebooku, czyli
Ale do tego, żeby poczuć rzeźni, jakiejś brakuje. Coś jest nie w porządku.
podam wam w linku.
Suknia ma
Nie wiem, czy w ogóle on będzie.
Podoba mi się ta część.
Coś w tym chyba będzie.
Chciałabym, żeby ten rozmiar był też na
Więc będzie okej.
Zależało jej, żeby spódnica była bogata kobieta.
Ale źle. Mamy szkołę.
Obniżona talia, a kwiaty z koralików z przodu.
Jest źle, jest nauka. Ale
Podoba mi się góra. Ale to jest okropne.
antyulubieńcem będzie szkoła.
Gładki krój, za to dużo zdobienia z tyłu.
Wielu klientkom podobają się czarne sukien.
Za to piątym ulubieńcem
Podoba mi się tył, ale przód wygląda ładnie.
po szkole przecież będą święta, ludzie, no święta, będziemy mogli się bawić, jej.
Próbowałam znaleźć tył, który jej się podoba. Powinna odpocząć.
No dobra, dalej.
Jeśli nie moją własność, co robi, musiałam sprawdzić nie.
Ja nie wiem, co robić.
Sama nie wiem.
Jakiś punkt się tak orientować się.
Złożyłabym ją na inną okazję, ale to nie jest moja suknia ślubna.
No cóż.
Nie potrafiła się zdecydować. Byłam zdziwiona moją niezachowaniem.
Zjem czekoladę.
Nic byśmy nie zrobili, żartuje Amelie Ferrari. Jeszcze od niej wyciągnęła kartę atutową.
Czekoladka wygląda tak
Dorothy, jestem dyrektorem do spraw zakupów. Wybrałam każdą suknię, jaką widzicie w
nie wiem, czy dostrzeżecie, ale jeżeli może kupić sobie wedla, to będzie to taki oryginalny napis.
Dorothy nieraz do tego pokoju, tylko ona może znaleźć Znasz jej zdjęcie?
Ej, Wedel, e.wedel.
Gdzie nie wygląda źle. Zakładam, że Flying Place posiada w ofercie każdą suknię.
No i
Wiesz, o którą suknię Amelii Ferrari chodzi?
sądzę, że zasługuje na ulubieniec tego.
Dostaję szału, kiedy przychodzi panna młoda i szuka konkretnej sukni, której ja nie mam. Wymarzonej sukni Adriany nie ma w salonie. Wendy musi przekazać wiadomość.
Dobra.
Co słychać? Świetnie. Znalazłem suknię u Eve of Lady.
No niestety będę musiała zrobić chyba krótką przerwę,
Możemy ją wypożyczyć. W tej chwili jest na pokazie. Mogę sprowadzić ją na koniec przyszłego tygodnia.
bo muszę iść popić. Zasłodziło mnie.
Byłam zawiedziona.
No dobra.
Mogę tu przymierzyć najróżniejsze suknie, ale najbardziej zależało mi na przymierzeniu tej jednej.
Bo się wszystko musiała potem zrobić, potem jeszcze.
On jej nie myli. Przyszła tu mając zamówienie ten styl jedną suknię. Zrobiłam co było w mojej mocy, ale ona i tak musiała przymierzyć tę suknię.
O tak. Tak samo dla mnie fajne też są wstążeczki na włosy.
Wendy mówi, jest groźny błędu. Mam nadzieję, że jej suknia sprosta jej oczekiwaniom.
Oczywiście ja muszę być taką ładną wstążeczką.
Kiedy ją przymierzę, uspokoję się.
Ona jest mała!
Nie wiem, czy to była moja wina, czy byłam zawiedziona brakiem sukni.
Nie, jest za mało oczywiście. Za to
Adriana opuszcza salon z suknią Tymczasem Jasmine nadal nie jest zadowolona z długości sukni.
mam jeszcze srebrną wstążeczkę na włosy, więc jest okej. Czyli tak,
Kiedy siedzę, widać sporą część nogi.
dzisiaj zwiążę sobie wstążką włosy, bo przecież to jest wstążka do włosów.
Suknia jest za długa. Nie. Trudno jest znaleźć kompromis pomiędzy tym, co widzi profesjonalista, a tym, co myśli klientka. Muszę sprawić, żeby klientki były szczęśliwe.
No to jest takie same jak gumka, ja nie rozumiem niektórych ludzi.
Mogę spróbować ją przekonać, ale to nie sugeruje.
No dobra, potwierdzam, to nie jest takie same jak gumka.
Amy sugeruje podbicie się warstwy tiulu, żeby suknia spadała niżej i niżej. Ten wybór okazuje się prawidłowy.
Ważne, że wstążki są fajne i nawet eleganckie.
Bez tej warstwy tiulu byłoby zdecydowanie lepiej. Jest Jej mniej.
Dalej, co my tam mamy?
Podobny kubełek nic.
W mojej gruchce.
Pomyślałam, że może wydawać długości wystarczy coś wybrać.
No, przecież bym zapomniała. Szaliczki.
Mam nadzieję, że się nie pośmieję.
Zbliża się, no, jest jesień, więc opatulmy sobie pięknie wszystko.
Ślicznie. Bardzo dziękuję.
I będzie ok.
Na ślubie Germaine wyglądała doskonale.
No i zróbmy tak sobie szyjkę.
Fakt, że suknia wygląda tak, jak chciałam, sprawia, że jestem szczęśliwa.
Nie wiem, ale może kiedyś dostrzeżecie takie zdjęcie z szaliczkiem w tle jesieni.
Po ślubie polonezem obecności 400 osób w Egipcie suknie Ellen Trolej są wyjątkowe. Są niepowtarzalne na swój sposób.
Może kiedyś dostrzeżecie takie zdjęcia, więc
Nigdy nie widziałem równie pięknej sukni.
nie. Może... No dobra.
Szczęśliwe zakończenia zdarzają się.
Zresztą
Kate znajduje wymarzoną suknię w odpowiedniej cenie.
oczywiście nie mogę się doczekać wiosny i lata, bo
Właściwą suknię pomimo obecności Podczas kolejnej wizyty w salonie Ewelina zbudowała swoją suknię.
będą rolki. Ja kocham łyżworolki tym bardziej. Łyżworolki.
Sądziłem, bo już piękny, wiele wielu zupełnie kieszeni wyszły piano.
Jeden z moich ulubionych sportów. No niestety, ja muszę poluzować rolki.
Suknia
No, moje rolki się na mnie trochę nie mieszczą, więc jest źle. O matko, ile już przegadałam na to wszystko. No dobra. No w sumie będą tylko pytania, wyzwania, pytania i ulubieniec. Wyjątkowo chyba ten antyulubieniec jest słabe. No cóż, ja nie przypadam za jesienią, szczerze. Bo myślę, że po prostu niektóre liście to kupa. No po prostu widzę takiego rozdeptanego liścia, nie? Jeżeli ktoś się nie boi jesieni, to byłaby to taka sytuacja, że jakby to powiedzieć, idzie sobie jakaś osoba, patrzy na są rozdeptane liście. Zaraz. Nie liście, ale to jest płaska kupa. Po prostu człowiek sobie mówi, o, rozgniecione liście, wdepnę w nie, a tu kupa na bucie. Straszne. Ludzie, no. Ja zawsze jak idę przez miasto, to widzę kupy na drodze. <laughs> Widzę kupy na drodze, nie no. Ale z drugiej strony są liście. O matko, boję się liście, normalnie to może być kupa. Nie, to są nadzwyczajne liście. Najpierw trzeba sprawdzić patykiem.
No to nie jest normalne. Jezu. Przegadam wam całe wideo, więc powiem jedno. Papajki i subkujcie, łapkujcie i tak dalej. <laughs> No to pa. Mua. Pa, miśki.